Brawa, słuchajcie. No powiem wam, kurwa, najpierw słuchajcie, witajcie moi kochani widzowie w dzisiejszym filmie. I dzisiaj te brawa były bite dlatego, możecie znać mnie z tego powodu, że jestem bardzo wiernym, czynnym fanem Piotra Szeli z Szeligi. Oglądam jego streamy, oglądam wszystkie jego filmy, TikToki, no po prostu jestem zafascynowany tą personą. I ostatnio siedząc na live'ie, bo siedziałem sobie, patrzyłem, jak Szeliga gra, zdziwiłem się. Powiem wam szczerze, że kurwa niebiosa zestąpiły na ziemię. Szeliga gra coraz lepiej. I to jest tak, że sprawdzając jego poprzednie mecze, to nie jest jeden mecz. On serio gra w CS-a coraz lepiej. I w dzisiejszym filmie pokażę wam to demo, żebyście sobie zobaczyli, że on naprawdę przestaje być chujowy. Oglądajcie. Moi kochani, wspaniali widzowie, bardzo, bardzo serdecznie chciałbym was zaprosić na stronę CSGO Skins. Strona ta oferuje bardzo, bardzo dużo różnych funkcji, takich jak loot boxy, wszystkim znane i uwielbiane case battle, exchange oraz darmowa daily skrzynka. Używając mojego kodu SWISTU dostajecie 10% przy doładowaniu oraz 2,10 zł na start, a dodatkowo, jeżeli wpłacicie coś z kodem SWISTU, to macie szansę zgarnąć skinów za ponad 20 tysięcy złotych. Jezu święty! Do zobaczenia na stronie, mordeczko. Pozdrawiam! Moi kochani widzowie, jesteśmy już w meczu Mapa Dust. No i co? Szeliga z teamem prawdopodobnie wygrali nożówkę, zaczynają po stronie broniącej po CT. No i wygląda na to, że Szeliga zaczął sobie na bombsite B, kupił dual bereciki i zobaczymy, co się tu wydarzy. Dobrze, patrzymy. Co odpierdoli Szeliga? Widzi gościa na midzie i napierdala jak zły! Kurwa, Szeliga! <laughs> Dobra, ej. Trochę będziecie się ze mnie śmiać, że na początku mówiłem, że on serio zaczął lepiej grać po tym fragu, ale trust me, trust in process, guys. Zobaczycie sami. Lecimy dalej. Runda druga. Szeliga bardzo dobrze wyczuł team terrorystów, podjeżdża sobie umpa lumpem trupa na daście, no i tutaj zaraz powinny fragi się posypać. Terroryści są tylko i wyłącznie na glokach, tak? Także jeden. No dobrze, widzowie, czy Szeliga mógł coś zrobić tutaj więcej? Wydaje mi się, kurwa, że mógł, no. Terroryści napierdalają z glokami trupa, on stoi z umpem, czyli z PM-em. No kurwa, co najmniej z dwa fragi powinny tu wlecieć. Zabił jednego, no trochę tak bardzo nieekonomicznie, no bo stracił umpa lumpa, został wyjebany przez Glocka. Mógł tu coś zrobić lepiej. Lecimy dalej. Okej, słuchajcie, runda już druga, Szeliga. Oczywiście, że z AWP. I zobaczymy, co się tu wydarzy. Jest już obity. Runda ma się ku końcowi. Szeliga, co robisz? No tu zjebał. Tu zjebał, wiedział, że terroryści są na midzie, mógł podejrzewać, że ktoś będzie na szorcie. Niestety, no nie szczaił tego, obrócił się, dostał w pizdę, stracił AWP, bardzo chujowo z jego strony. No i na razie moje słowa z początku filmu się nie pokrywają. Zobaczymy, jak będzie dalej. Dobrze, co wydarzy się tutaj? Zobaczcie, Szeliga od razu z 5-7. Także dojechał trupa, czy zdobędzie tutaj fraga? Chociaż jeden frag, dawaj, kurwa, Szeliś, dawaj, dawaj, dawaj! No się kurwa nie udało, no po prostu, no jak masz 5-7, grasz 5-7 na akacze i masz forsa, no to logiczne jest to, że ta runda Czasami nie wyjdzie, no rzadko taka właśnie runda Force Eco wychodzi w 100%. Co tutaj się wydarzy? Szeliga ma znowu AWP, terroryści podchodzą na site, który on broni, czyli site A na Daście. Co tu się wydarzy? Pierwszy, nie ma fraga, kurwa, myślałem, że to był frag. Pierwszy jest i drugiego nie będzie. Bardzo ładna obrona site'u od Szeligi. Aktualnie jego statystyki to jest 3-3. Słuchajcie, on gra na 2700 elo. Jego koledzy z teamu mają 2700, on ma około 2200, więc nie oczekiwujmy od niego, że on będzie otwierał, tylko po prostu oczekiwujmy, że on zagra dobry mecz. I naprawdę, trust me, kurwa, guys, to był dobry mecz z jego strony. Zobaczycie dalej, lecimy z tym. Szeliga postanowi sobie dojechać shorta, terroryści biegną sobie trupa. Bardzo, bardzo ładna zagrywka ze strony Szeligi i jego kurwa kolegi. Buścik, pełna wizja na trupa i jest frag. Naprawdę zajebiste kurwa zagranie, serio, 10 na 10. Zrobił to zajebiście. Znowu jest Szeliga na shorcie. Czy słyszał tego terrorystę na midzie? Nie słyszał, ale czy go zobaczy? Zobaczy go i zdobył fraga! Dwa fragi od Szeligi w tym rundzie i naprawdę wygląda to kurwa miodnie. No, czy według was on gra źle? 5-3, no mówię, nie oczekujmy od niego otwierania, ale naprawdę według mnie, gdzie jako jedyna osoba na polskim YouTubie chyba najwięcej tych demek Szeligi oceniała i będzie oceniać, mogę zauważyć, że jego gra jest coraz lepsza. Na serio. Mówię to w 100% z ręką kurwa na sercu, tom tu, nie krzyżuję palcy, coraz lepiej Szeliga gra w CS-a. Runda, słuchajcie, w tym momencie siódma. Szeliga postanowił wychylić sobie longa. I co tutaj odpierdoli? Flesze poleciały, nie widział go chyba. Kurwa, chyba był na fleszu, no. Nie zdobył fraga, tak się wychylił trochę do dupy. Mógł to zagrać bardziej spokojniej. Mógł to zagrać bardziej spokojniej. Generalnie no pikowanie longa na daście z awki, jeżeli terroryści akurat idą tego longa, jest w chuj trudne, bo tam zazwyczaj leci tyle kurwa fleszy, że zanim zobaczysz, co się dzieje, to już cię nie ma po prostu. Okej, widzowie, runda ósma. Terroryści podchodzą na site, który Szeliga broni, czyli na site A. Co tutaj odpierdoli? Zobaczmy Szeliga. Nie było fraga, mógł go zdobyć, nie było go niestety. O Jezus! Zobaczmy to sobie jeszcze raz. Uwaga, zobaczmy to sobie jeszcze raz. Co tu się odpierdoliło, bo to jest kurwa ciekawe. To jest ciekawe. Zobaczcie to. No. Kurwa mać, on gra naprawdę na wysokie elo, a ten gościu, którego on zabił, wydaje mi się, że kurwa z Silvera nie wyszedł. No co on odpierdolił? Szeliga git, zdobył fraga, miał flesza, no nie miał jak go trafić przez flesza, no chyba że ma jakieś kurwa specjalne umiejętności, o których my nie wiemy. No ale zdobył fraga, jest G, no co mam więcej powiedzieć. Runda następna, Szeliga znowu na szorcie z AWP-ą i terroryści wjeżdżają longa. Tu się może wykazać. Czy Szeliga się tu wykaże? Wow, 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 kurwa, ładnie, ładnie, naprawdę to był ładny frag od Piotrusia. Serio, zrobił to zajebiście, ładny hedzik. I kurwa, czy ta runda będzie wygrana? Czy ta runda będzie wygrana? Czy ten hedzik serio? No niestety dał się zaskoczyć, ale no umówmy się, no. Jest wjazd na sajta, paka splantowana. Kto by się kurwa spodziewał pleców z shorta? Nikt. Ja bym się na przykład nie spodziewał. Dajcie znać, czy wy byście się spodziewali. Go next.
To jest, słuchajcie, runda już 10. Szeliga podjechał sobie trupa. Generalnie no, jego drużyna zrobiła dwa fragi. Sytuacja jest naprawdę, wydaje się, że opanowana, mimo że to jest eko, force eko. I ja i dawaj Piotrek, nice, kurwa. Słuchajcie, jak nie trafia w głowę, celuje w ciało. No to jest też dobra taktyka, umówmy się, no. Zobaczmy, co tutaj się wydarzy. Na fleszach lecą z tekami. Kurwa, ale rozpędzi full auto, dwa fragi od Szeligi. Dwa fragi od Szeligi, kurwa, Piotruś! Ale to zrobiłeś, ja pierdolę, kurwa, machine gun Szeliga, ja pierdolę. Pierwszy i drugi, gdzie ten drugi, kurwa, ja pierdolę, no pięknie się złożyło. Dwa fragi zdobyte, runda wygrana, wynik 8-3 dla jego drużyny, więc na razie ten mecz układa się po prostu wyśmienicie. A statystyki Szeligi to jest 10-6 i zobaczcie, kurwa, na ten moment nikt go nie kieruje i naprawdę zaczyna wyglądać to dobrze. Po prostu, kurwa, no musimy to przyznać, też nie chcę, ale muszę, no wygląda to git, serio. Go more. Go next. Szeliga podjechał sobie mida. Zobaczymy, czy terrorystów uda mu się zaskoczyć. Słyszy go, słyszy go. Słyszy go na pewno. I ma fraga, bardzo prosty frag. Piękna eliminacja, jest G naprawdę. Takie i... No dobra. Teraz tak sobie przeanalizujmy. Czy on mógł się spodziewać kogoś na longu? Powiem tak. Skoro widział tu jednego terrorystę, że tutaj jest, to mógł się spodziewać, że ktoś będzie na longu. Niemniej jednak dostał, słuchajcie, też info, że terroryści zostali wyjebani na trupie, więc mógł się spodziewać, nie musiał. No ja bym tego longa osobiście sprawdził, on nie sprawdził, padł. Jednego fraga zdobył, jego drużyna tą rundę wygrała, więc naprawdę jest git. No, nie ma tragedii, słuchajcie. Teraz chyba runda po stronie Tero już. I Szeliga zaskoczył tutaj jednego antyterrorystę, frag zdobyty. Jazda dalej. Wynik 11-3 dla jego drużyny. Druga runda z makiem, co tu się wydarzy? Ale nie fart. Kurwa, najgorsza możliwa śmierć w CS-ie. Raszujesz sobie longa, jest smoke, przechodzisz przez smoke'a, nagle cetek daje jakiś full auto i cię kurwa nie ma. No po prostu, no najgorsza, najgorsza możliwa śmierć, jaka tylko może w CS-ie być. No i tę rundę niestety przepierdolili, ale mamy tutaj już rundę, która jest... Mamy rundę następną i ona też nie przebiegła zbyt dobrze. Dobrze, widzowie. Kolejna runda, jest wynik 11-6 dla drużyny Szeligi, czyli, że tak powiem, no jego oponenci troszkę nadrobili. Troszkę nadrobili, mecz zaczyna się robić w chuj nieciekawy, bo generalnie nikt chyba nie lubi, jak drużyna przeciwna nadrabia. Szeliga trzyma longa, jego drużyna zaplantowała sobie pakę na A. I teraz od Szeligi powinny wlecieć dwa fragi, bo jak możecie zobaczyć w lewym górnym rogu dwóch antyterrorystów idzie właśnie tego longa. Co tu się wydarzy? Okej, flash, nie dostał nim, czy ten Cetek sprawdzi Szeligę? Nie sprawdził go i mamy fraga i tu Powinien być drugi, ale tego drugiego nie było. Nie mogę też od niego oczekiwać, że będzie zdobywał każdego fraga. Na ten moment ma statystyki 13-12 KD na plus. Jest naprawdę nie najgorzej. No serio, jest nie najgorzej. Dobrze, podszedł sobie teraz B. Bardzo mądre zagranie z jego strony, bo zobaczcie, jego drużyna idzie sobie na site, a on patrzy, czy ktoś nie raszuje trupa. Naprawdę mądre zagranie i czy tym mądrym zagraniem zdobędzie fraga? Powinien, powinien. Kurwa, Szeliga, dawaj, no i mamy fraga, słuchajcie, ej, ale coś w tym jest, że im dłużej, im więcej on gra na tym high elo, tym lepiej on gra. Każdy z nas by tak miał po prostu, no wydaje mi się, że jest to logiczne, że im więcej grasz na wysokim poziomie, tym ty zaczynasz grać na jak wysoki poziom, czaić tych ludzi i tak to właśnie wygląda. Dobrze, wychodzi na site. Co tu się wydarzy? Ajajaj, no taki kurwa unlucky trochę, unlucky shot. Ja pierdolę, jakie on ma kurwa skiny piękne. Jest short, rushuje sobie mida, wie, gdzie on jest, nie wie, nie wie, ale nie fart, kurwa, nie fart, nie fart. Nie fart i runda została przegrana. Zobaczcie, jaki close wynik się zrobił. Mega close wynik. Jest to, słuchajcie, na ten moment 12-8 i Anty naprawdę nadrabia. Chcą grać sobie chyba dogrywkę. Zobaczmy, co tutaj się wydarzy. Szeliga wbija z digielkiem. Czy sprawdzi auto? Czy sprawdzi auto? Kompletnie nie sprawdził auta i niestety przez to zginął. Przejdźmy sobie dalej, chyba już do ostatniej rundy w tym meczu. Rush longa, jak widzicie, jak możecie zobaczyć, no tutaj jego kumple bardzo nadrobili, sytuacja 5 na 2 aktualnie, no i wydaje mi się, że jest to GG. Czy to będzie to GG, czy Szeliga tu zauważy? Zauważył, wjeżdża, jest frag od Szeligi i ten mecz, słuchajcie, zakończył się statystykami dla naszego Piotrusia 15-15. Jest to KD na poziomie 1-0 i to było grane na 2700 elo. Powiem wam szczerze, jest naprawdę git. Jakby nie mogę mu nic zarzucić, było kilka złych decyzji, kilka zajebistych decyzji, kilka zjebanych fragów, kilka bardzo fajnie zdobytych fragów i w mojej opinii Szeliga gra coraz lepiej. Musicie oczywiście dać feedback w komentarzu, czy według was jest tak samo, ale wydaje mi się, że będziemy tutaj mieć takie samo zdanie, że naprawdę gra coraz lepiej, Piotruś się poprawił. No i co, no życzmy mu kurwa szczęścia. Mam nadzieję, że kiedyś Piotruś zagra ze mną 1 na 1. Bardzo wam dziękuję, widzowie, że oglądaliście ten materiał do końca. Dajcie znać, czy wam się podobał. Oczywiście łapka w górę, widziana, komentarz. Trzymajcie się. Ejjo!